Cześć, tutaj Wiktoria i chciałabym dzisiaj Wam pokazać moje konie Schleich. Czy Schleich. Tak, na początek yy, moja klacz lipicańska Gitta. To jest Gitta, mm, podoba mi się. Ma taki zapleciony warkocz, taki z grzywy i taki ogon, taki śliczny. Ona jest taka śliczna. Bardzo mi się podoba. Siwa, Gitta właśnie. A następnym koniem siwym będzie moja klacz czystej krwi arabskiej. To jest wanilia. Jest bardzo piękna. Mi się bardzo podoba. Ma podkowy nawet. O tak, ma podkówki i ma tak lekko wyrzeźbione kopyta. No, ma taki pyszczek. Jest ładna. I ma taką normalną grzywę. O, taką zwykłą. I ogon też zwykły. Kolejny. Kolejna, znaczy klacz. Yy, mam dużo klaczy akurat. Yy, więcej niż ogierów. A może tyle samo, nie wiem. Yy, tak, yy, moja klacz Knabstrup, która ma na imię Gracja. Tak, to jest Gracja? Gracja, dobra. Yy, I ona jest bardzo piękna, też mi się podoba, też ma podkowy. Z dziesięciu, z jedenastu koni tylko cztery mają podkowy. A reszta nie. A no w sumie to jeden to nie Schleich. Ale ja go pokażę. Yy, tak. To jest właśnie Knabstrup był. Teraz mój największy koń. On jest ogromny, naprawdę ogromny. To jest mój ogier Shire. No, to jest taki ogier Shire. Mój piękny. Widzicie, taki słodki. O, taki. On ma coś chyba, on ma chyba latarnię? Nie. On ma strzałkę. Tak, chyba strzałkę. Yy, ma strzałkę. I jest śliczny. Mm, tak, teraz jego partnerka, yy, ta, yy, no, jak ona miała, Ricosta. To jest Ricosta, to jest y, klacz Shire. Ładna, ale nie aż taka ładna jak ten. Ten jest śliczny, ten jest piękny po prostu. No, ale to też jest śliczne. I teraz mój najukochańszy malutki, malutka klaczka Shire. Ona jest taka słodka, ona jest taka piękna, to jest mój jeden, jedyny zielony jak na razie. Ona jest taka piękna. Patrzcie po prostu na jej słodki pyszczek. No teraz nie jest ostry, sorry. Niestety nie mogłam zrobić o, nie ostry. No ale popatrzcie.
Tak, to wina aparatu, że nie jest ostre. No niestety. Nie ma podków, właśnie jak wszystkie Shire. I to jest moja jedyna rodzinka. O. To jest, to jest ogier, Diablo. No właśnie, to jest Diablo, to jest Ricosta, a to jest mała Malinka. To moja rodzinka yy, Shire'ów. Tak. Następny to klacz Tinker. Mam do niej ogiera. Zaraz go pokażę. Tak, to jest klacz Tinker, która nie ma imienia. Piszcie, w, piszcie w komentarzach, jakie by mogło mieć imię tata. No, ona jest taka, ona jest srokata. Ma taki ogon. Taki. Ona jest ładna. To jest taka ładna. Teraz właśnie ogier Tinker. Yy, dobrze powiedziałam? Tak. To ogier Tinker. Yy, on też jest srokaty, tylko ona ma takie, widać kolory takie. Patrzcie, on ma taka inne łaty, a on ma takie inne łaty. No, zaraz. O, on ma, i on jest taki ładny. No, bardzo mi się podoba też. Taki słodki, taki mały. No, lubię go po prostu. On ma takie ciężkie kopyta, takie fajne. Po prostu takie. Yy. I teraz yy, właśnie ta klacz, Knabstrup, Gracja. Przygarnęła tego źrebaczka. Nie Schleich, to nie jest Schleich. O, czekajcie, nie widać, sorki. O, to nie jest Schleich, to jest taki mały, nie wiem, to chyba piszcie jaka rasa. Taki. Hmm. No jest w niebieskim kantarze, ale i on ma na imię Muszkata, bo to jest ogierek. To jest klacz Gracja. Teraz mój śliczny ogierek. Naprawdę jest piękny. Wiele osób go ma, ale dla mnie jest bardzo piękny. Yy, Tennessee, Tennessee Walking Horse. Czy Walker? Walking chyba. Tak, Tennessee Walking Horse. I to jest, yy, to jest Frugo. Też ma takie ciężkie, ale nie aż takie ciężkie jak na przykład ta klacz Shire, nie? Powiedzmy. Lub ten ogier. Ten już ma takie ciężkie, że nie wiem co. Że nawet już nie słychać, że ma takie ciężkie. No to to jest Frugo. On ma strzałkę. Widać? Tak, widać, że ma strzałkę. I mój ostatni koń. Pokazywałam tu klacz? Tak, pokazywałam. Yy, tak. To jest mój ogier. Naj, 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 najkochańszy, najpiękniejszy, najsłodszy i w ogóle naj. On jest taki piękny, on ma podkowy. Oj. On ma podkowy. Jest taki słodki jest. Po prostu taki słodki, że nie wiem co. Tutaj ma takie... On ma właśnie podkowy, ma taką falowaną grzywę. To jest ogier, to u koni fryzyjskich to jest, u ogierów fryzyjskich to jest takie, jakby on się już nie, może nie rodzą, ale im się robi taka właśnie falowana grzywa, nie?
I to by było tyle. To są moje y, wszystkie konie. I piszcie, jakby mogła mieć na imię ta klacz Tinker. No to pa!